Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo, ale to bardzo ciekawy wzór ażurowy. Ja ten wzór nazwałam fal-, falujący ażur, dlatego że powtarzając tylko dwa rzędy i robiąc te następne podwójne rzędy dokładnie w ten sam sposób, wychod-, wychodzą, wychodzi nam taki piękny ażurowy wzór. Ten wzór składa się z liczby podzielnej przez, narzucone na druty oczywiście, podzielne przez trzynaście. To jest nasz wzorek. Proszę pamiętać, to jest bardzo ważne, że zaczynając robótkę musimy sobie tak policzyć oczka, żeby po prostu ta nasza robótka zaczynała się od tego pierwszego oczka naszego wzoru, czyli trzynastu, i kończyła się dokładnie, to jest druga część naszego wzoru. To jest te trzynaście oczek plus oczko brzegowe i jedno oczko tak dla stabi-, dla stabilności. Musimy pamiętać, dlatego że, y, inaczej wyjdzie nam po prostu krzywy ten wzór. I tak jak mówiłam, ten wzór składa się z tylko, tylko z dwóch rzędów. I te rzędy sobie cały czas powtarzamy. Ja zrobiłam sobie taki jeszcze inny kolorek, żeby Państwu pok-, pokazać, jak bardzo fajnie wychodzi ten falujący, ten nasz wzorek ażurowy. Jest bardzo, ale to bardzo prosty do zrobienia. Tak jak mówiłam, liczba oczek jest podzielna przez trzynaście plus dwa oczka, oczko brzegowe i jedno oczko prawe dla stabilności naszego, naszej robótki. Zaczynamy robić. Więc tak, pierwsze oczko ściągamy, nieprzerobione oczywiście. Przerabiamy jedno oczko prawe, tak jak mówiłam, to oczko dla, żeby utrzymało st-, stabilność tej, tej naszej robótki. Przerabiamy następnie dwa oczka razem na prawo, z tym, że z tej strony przerabiamy, wbijając drut z przodu robótki. Tak. Następnie przerabiamy cztery oczka prawe, dwa, trzy, cztery. I jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie robimy narzut. Robimy jeden narzut, oczko prawe i drugi narzut. I przerabiamy cztery oczka prawe. Dwa, trzy, cztery. Następnie przerabiamy dwa oczka razem na prawo, wbijając drut, przepraszam, z tyłu robótki. To jest nasz wzorek. I teraz przechodzimy do następnego. Tak jak mówiłam, po stronie prawej przerabiamy te dwa oczka razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Z przodu robótki. Następnie przerabiamy cztery oczka prawe. Raz, dwa, trzy, cztery oczka prawe. Robimy narzut, jedno oczko prawe, narzut Cztery oczka prawe, dwa, trzy. Cztery oczka prawe i dwa oczka po lewej stronie wzoru naszego przerabiamy dwa razy na prawo, wbijając drut z tyłu robótki. To jest bardzo ważne, dlatego że nam wychodzi bardzo ciekawy ten wzorek. Przedostatnie oczko prawe dla stabilności i oczko brzegowe. Proszę zwrócić uwagę, jak nam się ładnie tutaj te oczka zamykają. W drugim rzędzie przerabiamy wszystkie oczka na lewo, narzuty również przerabiamy na lewo. Ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Oczka nam się ani nie zmniejszają, ani nie zwiększają, dodając właśnie narzuty. E, ta sama ilość oczek pozostaje na drutach. Trzeba jednak właśnie pamiętać, że o ułożeniu tych naszych właśnie wzorów, żeby po prostu nie wyszła nam krzywa ta robótka. Przerabiamy w drugim rzędzie wszystkie nasze oczka na, na lewo. Przerobiliśmy już te nasze dwa rzędy. I te dwa rzędy cały czas powtarzamy. Proszę popatrzeć, że robiąc dalej, powtarzając te dwa rzędy, oczko prawe dla stabilności, dwa oczka razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki, przerabiamy dalej. Wychodzi nam dalej to samo, cztery oczka prawe. Raz, dwa, trzy, cztery oczka prawe. Narzut, oczko prawe, narzut. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa oczka razem na prawo, wbijając drut z tyłu robótki. I robimy następny nasz wzorek. I robimy dokładnie w ten sam sposób. Dwa oczka razem na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Raz, dwa, trzy, cztery oczka prawe. Robimy narzut, oczko prawe, ponownie narzut. Raz, dwa, trzy, cztery oczka prawe i dwa oczka razem na, na prawo, wbijając drut z tyłu robótki. Oczko prawe przedostatnie i oczko brzegowe. I właśnie w ten sposób nam wyjdą piękny, nam wyjdzie piękny, falujący wzór, wzorek ażurowy. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo prosty. Jeśli Państwo mają jakiekolwiek pytania, zapraszam na mój kanał. Z wielką przyjemnością odpowiem na wszystkie Państwa pytania. I dziękuję ślicznie Państwu i życzę oczywiście powodzenia.